Nasz wszechświat jest ogromny i tajemniczy, pełen nieskończonych możliwości i nieodkrytych tajemnic. Wypełniają go miliardy galaktyk, a każda z nich zawiera miliardy gwiazd, tworząc niesamowite widowisko na niebie. Ale te galaktyki nie są rozrzucone przypadkowo. Mają swoje miejsce w większym porządku. Są zorganizowane w ogromną, połączoną sieć, znaną jako kosmiczna sieć, która jest jednym z najbardziej fascynujących odkryć współczesnej astronomii. Ta sieć składa się z olbrzymich włókien materii zwanych filamentami, które rozciągają się na setki milionów lat świetlnych. Filamenty te są jak szkielet wszechświata, stanowiąc podstawę jego struktury i kształtując jego rozwój. Wyobraź sobie pajęczynę, delikatną, a zarazem mocną, rozciągającą się po całym kosmosie, łączącą galaktyki w jedną wielką sieć. To właśnie kosmiczna sieć, misterny gobelin utkany z nici galaktyk, gazu i ciemnej materii, który jest kluczowy dla zrozumienia struktury wszechświata. Te nici, filamenty galaktyk, są rusztowaniem wszechświata, wyznaczając ścieżki materii i kształtując jego ewolucję przez miliardy lat. Odkrycie kosmicznej sieci zrewolucjonizowało nasze rozumienie struktury wszechświata na dużą skalę, pokazując, jak złożony i zorganizowany jest nasz kosmos. Pokazało nam, że wszechświat nie jest przypadkowym zbiorem obiektów, ale raczej skomplikowanym systemem pełnym wzajemnych powiązań. Zamiast tego jest to wysoce zorganizowany system, ukształtowany przez fundamentalne siły natury, które działają na ogromnych skalach czasowych i przestrzennych. Kosmiczna sieć jest świadectwem potęgi grawitacji, która przez miliardy lat przyciągała materię, tworząc te ogromne struktury. Przez miliardy lat grawitacja przyciągała materię, tworząc te ogromne struktury, które są podstawą naszego wszechświata. Zrozumienie kosmicznej sieci jest kluczowe dla zrozumienia, jak wszechświat ewoluował od gładkiego, jednolitego stanu do złożonego i różnorodnego królestwa, które widzimy dzisiaj. To fascynująca podróż przez czas i przestrzeń, która pokazuje, jak niezwykły jest nasz wszechświat. Aby zrozumieć pochodzenie kosmicznej sieci, musimy cofnąć się do samego początku, do wielkiego wybuchu. To właśnie wtedy, około trzynaście przecinek osiem miliarda lat temu, wszechświat narodził się z nieskończenie małego punktu, eksplodując w niewyobrażalnym wybuchu energii i materii.
W okresie niemowlęcym wszechświata, chwilę po jego narodzinach, w pozornie jednolitym morzu energii pojawiły się maleńkie fluktuacje kwantowe. Te fluktuacje były jak delikatne zmarszczki na powierzchni wody, subtelne, ale znaczące. Te fluktuacje reprezentowały minimalne różnice w gęstości, ziarna struktury w rodzącym się kosmosie. Były to pierwsze oznaki, że wszechświat nie był całkowicie jednolity, ale miał w sobie zalążki przyszłych struktur. Te fluktuacje gęstości, choć nieskończenie małe, były katalizatorami wielkiego projektu wszechświata. To one zapoczątkowały procesy, które z czasem doprowadziły do powstania gwiazd, galaktyk i całych galaktycznych gromad. Służyły jako grawitacyjne punkty skupienia, przyciągając coraz więcej materii przez eony. Te punkty skupienia były jak nasiona, które z czasem rosły, przyciągając coraz więcej materii i tworząc coraz większe struktury. Wczesny wszechświat był burzliwym morzem cząstek i energii, szybko się rozszerzającym i ochładzającym. Był to czas intensywnych przemian, gdzie każda cząstka miała swoje miejsce w wielkim kosmicznym tańcu. W miarę rozszerzania się wszechświata te obszary o większej gęstości wywierały nieco silniejsze przyciąganie grawitacyjne niż ich otoczenie. To przyciąganie było jak delikatne, ale nieustępliwe pociąganie, które z czasem formowało struktury. To przyciąganie, choć słabe, było wystarczające, aby przyciągnąć więcej materii, wzmacniając kontrast gęstości. W ten sposób z czasem małe różnice w gęstości stawały się coraz bardziej wyraźne, prowadząc do powstania złożonych struktur. Ten proces, znany jako niestabilność grawitacyjna, jest siłą napędową powstawania wszystkich struktur we wszechświecie, od gwiazd i galaktyk po samą kosmiczną sieć. To dzięki niemu możemy dziś podziwiać piękno i złożoność wszechświata. Wczesny wszechświat, choć pozornie chaotyczny, zawierał w sobie plany wspaniałych struktur, które obserwujemy dzisiaj. Był to czas, kiedy ziarna przyszłych galaktyk i gwiazd zaczynały kiełkować. Te fluktuacje gęstości, subtelne szepty wielkiego wybuchu zapoczątkowały wielką symfonię kosmicznej ewolucji. To one były pierwszymi nutami w melodii, która trwa do dziś, kształtując wszechświat, który znamy.
Grawitacja, architekt kosmosu, przejęła kontrolę. Od samego początku wszechświata siła ta była kluczowym czynnikiem kształtującym jego strukturę. Wzmocniła te początkowe fluktuacje gęstości, przyciągając coraz więcej materii. To właśnie dzięki grawitacji te małe różnice w gęstości zaczęły rosnąć, tworząc zalążki przyszłych galaktyk. Przez miliardy lat to nieustanne przyciąganie ukształtowało wszechświat w kosmiczną sieć, którą widzimy dzisiaj. Ta sieć jest złożona z filamentów, węzłów i pustek, które razem tworzą skomplikowaną strukturę. W miarę jak grawitacja niestrudzenie działała, obszary o większej gęstości stawały się jeszcze gęstsze, tworząc ogromne chmury gazowego wodoru i helu. Te chmury były miejscem narodzin pierwszych gwiazd. Te chmury stały się miejscem narodzin pierwszych gwiazd i galaktyk. Gwiazdy te z kolei zaczęły formować galaktyki, które z czasem łączyły się w większe struktury. Obszary o niższej gęstości z kolei rozszerzały się i opróżniały, tworząc kosmiczne pustki, ogromne przestrzenie z bardzo małą ilością materii. Te pustki są jak wielkie, puste przestrzenie między filamentami. Kosmiczna sieć wyłoniła się jako złożona sieć filamentów, węzłów i pustek. Filamenty te są jak nici, które łączą galaktyki i gromady galaktyk. Filamenty, najbardziej widoczne struktury, utworzyły się wzdłuż włókien materii ściąganych przez grawitację. Te włókna są jak kosmiczne autostrady, po których podróżują galaktyki. Filamenty te rozciągają się na miliardy lat świetlnych, łącząc galaktyki i gromady galaktyk jak perły na sznurku. To właśnie wzdłuż tych filamentów materia jest najgęściej skupiona. Na przecięciach filamentów, gdzie grawitacja zbiegała się z wielu kierunków, powstały masywne struktury zwane gromadami galaktyk. Te gromady są jak węzły w sieci, gdzie materia jest najgęściej skupiona. Gromady te, zawierające setki, a nawet tysiące galaktyk, reprezentują najgęstsze obszary kosmicznej sieci. Są one jak kosmiczne miasta, pełne gwiazd, planet i innych obiektów. Filamenty to nie tylko rusztowanie wszechświata, są również jego układem krążenia, działają jak międzygalaktyczne autostrady, kanały, przez które przepływa materia, napędzając wzrost galaktyk i gromad galaktyk. Galaktyki nie są statycznymi bytami, poruszają się i ewoluują w kosmicznej sieci.
Grawitacja przyciąga galaktyki do siebie wzdłuż filamentów, prowadząc do zderzeń i połączeń, które napędzają ewolucję galaktyk. Przepływ materii wzdłuż filamentów uzupełnia zasoby gazu w galaktykach, dostarczając surowca do formowania się gwiazd. Te kosmiczne autostrady nie są puste. Są wypełnione rozproszonym gazem, znacznie rzadszym niż gaz w galaktykach, ale wciąż istotnym w skali kosmologicznej. Gaz ten, podgrzewany przez intensywne siły grawitacyjne, osiąga temperaturę milionów stopni Celsjusza, emitując promieniowanie rentgenowskie, które możemy wykryć za pomocą naszych teleskopów. Filamenty odgrywają kluczową rolę w ciągłej ewolucji wszechświata. Łączą galaktyki i gromady galaktyk, umożliwiając wymianę materii i energii, która kształtuje te kosmiczne kolosy. Badając filamenty, uzyskujemy głębsze zrozumienie procesów, które napędzają powstawanie i ewolucję galaktyk.